Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak już pewnie zdążyliście się zorientować po tytule tego materiału, jest to filmik, w którym chciałem Wam podziękować za sto subskrypcji. Wiem, że nie jest to jakaś oszołamiająca liczba, ale zawsze lepsze sto niż dziesięć, prawda? Ja działam już jakiś czas w różnych formach i jakoś nigdy nie udało mi się przekroczyć tej, tej magicznej w jakiś sposób liczby stu subskrypcji. I dlatego właśnie chciałem Wam serdecznie za to podziękować. Naprawdę jest mi bardzo miło, że aż tylu ludzi jest zainteresowanych tym, co mówię w swoich audiologach, może też grami, w które pokazuję. Wiadomo, z grami jak to jest teraz obecnie nie mam na to za bardzo czasu, ale myślę, że niedługo dokończymy Unepic. Byłoby oczywiście szybciej z tym Unepic, gdyby nie to, że mam problem z jednym minibossem, którego nie mogę za cholerę pokonać i przez to nie chcę wam was męczyć odcinkiem, w którym przez dwadzieścia pięć minut walczę z jakimś dziadostwem i cały czas przegrywam. Gdy tylko się z nim uporam, wracamy do raz na dwa tygodnie, myślę, odcinka z Unepic, żeby tą, tę grę skończyć, bo ona naprawdę swoim humorem i, i fabułą jest warta tego, żeby ją pokazać. Dobra, ale odbiegłem od tematu. Jeszcze raz wam chcia-, chciałem wam po prostu podziękować. Miałem różne myśli, różne plany co do tego, jak, jak, w jakiej formie zrobię filmik, yy, dziękujący właśnie za setkę widzów. Ale w sumie doszedłem do wniosku, że po prostu zwyczajnie, bez udziwnień wam podziękuję z całego serca i, i tyle, myślę, wystarczy. Przy tysiącu widzów pewnie coś już wymyślę, bo nie będę się powtarzał co, co nie wiem, co dwa lata, bo nie wiem, ile mi zajmie wbicie tysiąca widzów, pewnie dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, piętnaście lat, nieważne. Wtedy pewnie coś wymyślę, ale naprawdę dzięki. Myślę, że jeszcze nie raz, y, się usłyszymy i nie zawiedziecie się, że subskrybujecie ten kanał. No i co, ten filmik wyjdzie dosyć króciutki, więc myślę, że w tym tygodniu jeszcze coś zamieszczę. Jakąś pogadankę, bo co do gier nie mam czasu. Dobra. Dzięki wam jeszcze raz. Y, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę wam wszystkiego najlepszego, tak ogólnie, nie z okazji jakiegoś święta. Trzymajcie się, no i cześć.